Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o urządzeniu, które obniży rachunek energii w Twojej firmie. I nie mam na myśli instalacji fotowoltaicznej ani magazynu energii. Tym razem mowa o kompensatorze mocy. Jeśli masz rachunek na firmę i zauważyłeś w ostatnim czasie wysokie opłaty, szczególnie za energię bierną, zostań do końca, pokażę Ci, jak to sprawdzić. Czym jest kompensator mocy? Kompensator mocy jest to urządzenie, które eliminuje tak zwaną moc bierną. W instalacjach elektrycznych moc bierna to energia, która krąży w sieci, ale nie wykonuje żadnej użytecznej pracy. Dostawcy energii często naliczają opłaty za jej nadmiar. W domu opłaty za moc bierną nie są naliczane. Jak sprawdzić, czy kompensator mocy jest potrzebny w Twojej firmie? Przede wszystkim sprawdź rachunek za energię elektryczną. Poszukaj takich pozycji jak opłata za energię bierną, opłata za przekroczenie mocy umownej. Jak działa kompensator mocy biernej w firmie? Poprzez eliminację nadmiaru mocy biernej w instalacjach elektrycznych. Stabilizuje przepływ energii, dzięki czemu sieć działa efektywniej. Nie tylko obniża rachunek za prąd, ale także obniża ryzyko awarii urządzeń elektrycznych przez niestabilne napięcie. Firma może zaoszczędzić nawet kilka tysięcy złotych rocznie, w zależności od opłat za energię elektryczną. Inwestycja w kompensator mocy zwraca się od roku do maksymalnie 2 lat. Jeśli masz rachunek za energię elektryczną na firmę i nadal nie posiadasz kompensatora mocy, skontaktuj się z nami lub na początku sprawdź rachunek i zobacz, jak duże masz koszty za energię mocy biernej. Podsumowując, kompensator mocy to urządzenie, które znacznie obniży rachunek Twojej firmie i ustabilizuje działanie sieci, tak aby urządzenia Twoje były bezpieczne. Dlatego zachęcam w pierwszej kolejności, sprawdź swój rachunek, w kolejnej zadzwoń do nas. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub chciałbyś się dowiedzieć więcej, napisz do nas lub zostaw komentarz. Chętnie na nie odpowiem lub nagram kolejny materiał. Przede wszystkim trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!